Czy kiedykolwiek czułeś, że w głębi twojej duszy drzemie tęsknota, której żaden lekarz nie potrafi wyjaśnić? Czy w ciszy nocy nie słyszysz szeptu, który wzywa cię do czegoś większego, do uzdrowienia, którego świat nie może ci ofiarować? Trzy psalmy zapisane w Świętej Księdze pulsują boską mocą, a jednak pozostają ukryte przed oczami tych, którzy szukają jedynie ziemskich lekarstw. Są jak echo głosu samego Boga, przemawiającego przez wieki, wołające do serc, które zapomniały, jak słuchać. Czy jesteś gotów stanąć przed tajemnicą, która może rozedrzeć zasłonę twoich wątpliwości? Świat współczesny z jego maszynami i receptami obiecuje zdrowie, ale czy kiedykolwiek przyniósł pokój twojej duszy? Medycyna leczy ciało, lecz kto uleczy ranę, której nie widać? Trzy psalmy wybrane przez samego Stwórcę niosą w sobie uzdrawiającą iskrę, która nie pochodzi z tego świata. Są jak klucze do bramy, którą ludzkość zamknęła przed wiekami, odrzucając mądrość niebios na rzecz pychy rozumu. Czy odważysz się spojrzeć na nie, ryzykując, że twoje serce nigdy już nie będzie takie samo? Jak prorocy w starożytności, którzy słyszeli głos Boga wśród burz i płomieni, tak i ty jesteś wezwany, by zatrzymać się i słuchać. Te psalmy nie są zwykłymi słowami, to żywe tchnienie ducha, które przenika kości, rozświetla mrok i przywraca to, co zostało utracone. Ich moc nie leży w atramencie, lecz w ogniu, który płonie w sercu tego, kto je wypowiada. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre prawdy pozostają ukryte? Dlaczego lekarze, uczeni i mędrcy milczą o skarbach, które Bóg zostawił w zasięgu ręki? Odpowiedź czeka, lecz wymaga od ciebie kroku w nieznane. Wizje świętych, takich jak Maria, Matka Zbawiciela, czy Archanioł Michał, wskazują na czas, w którym ludzkość musi się przebudzić. Te trzy psalmy są jak latarnie w ciemności, jak mapa prowadząca do uzdrowienia, które wykracza poza ciało, dotykając wiecznością. Każde ich słowo jest jak uderzenie dzwonu, które rozrywa ciszę zwątpienia, wzywające cię do powrotu na ścieżkę, którą Bóg wytyczył dla ciebie przed założeniem świata. Czy zlekceważysz to wezwanie, czy pozwolisz, by twoje serce odpowiedziało na głos, który nie milknie? Stań przed tymi psalmami, jakbyś stawał przed obliczem samego Boga. To nie jest przypadek, że słyszysz o nich teraz, w tym właśnie momencie.
Czas jest krótki, a wołanie niebios coraz bardziej naglące. Czy odważysz się otworzyć swoje serce na uzdrowienie, które Bóg przygotował dla ciebie? Czy pozwolisz, by te trzy święte pieśni poprowadziły cię przez dolinę cieni ku światłu, które nigdy nie gaśnie? Przygotuj się, bo to, co odkryjesz, może być kluczem do tajemnicy, którą twoja dusza pragnęła od zawsze. Czy kiedykolwiek stałeś w cieniu własnej duszy, czując, że twoje serce jest jak pustynia, gdzie wiatr Bożego tchnienia ledwie dociera? Trzy psalmy uzdrawiające zapisane w Świętej Księdze nie są jedynie słowami, to miecze ognia, które przecinają zasłony grzechu i bólu, przywracają życie tam,
Gdzie panowała śmierć. Są jak oliwa w lampie, która płonie, gdy świat wokół gaśnie, wskazując drogę tym, którzy błądzili w mroku zwątpienia. Dlaczego, choć znasz Pismo, nie słyszysz ich wołania? Czy twoje serce boi się uzdrowienia, które wymaga stanięcia przed krzyżem własnej słabości? Te psalmy są wezwaniem do odwagi, by spojrzeć w głąb siebie i odkryć rany, które tylko Bóg może uleczyć. Każdy z tych psalmów jest jak oddech Stwórcy wlewający życie w proch, z którego zostaliśmy uformowani. Pierwszy z nich, niczym głos z Synaju, przypomina ci, że jesteś ukochany, choć błądzisz. Drugi, jak miecz Archanioła Michała, rozcina więzy strachu, które pętają twoją duszę. Trzeci, niczym szata łaski Marii, otula cię miłosierdziem, które nie zna granic. Dlaczego więc odwracasz wzrok od tych darów? Czy lękasz się, że ich moc ujawni twoje najgłębsze rany, te, które ukrywasz nawet przed samym sobą? Bóg nie prosi o doskonałość, lecz o jedno, byś pozwolił Jego słowu przeniknąć twoje serce jak deszcz, który ożywia jałową ziemię. W świecie, który oferuje ci tysiące lekarstw, dlaczego wciąż czujesz pustkę? Medycyna może załatać ciało, lecz tylko duch może uzdrowić duszę. Te psalmy są kluczem do bramy, którą zamknął grzech, nie grzech świata, lecz twój własny, ten, który nosisz w milczeniu. Są jak latarnia na wzburzonym morzu, jak głos proroka wołającego na pustkowiu, przygotuj drogę Panu. Czy słyszysz ten głos, czy zagłuszasz go hałasem codzienności? Każdy werset tych psalmów jest jak kamień w fundamencie nowej świątyni twojego serca, które Bóg pragnie odbudować. Przystań na chwilę i wsłuchaj się w ciszę. Czy nie czujesz, że czas się kurczy? Że godziny ludzkiego zwątpienia dobiegają końca? Te psalmy są jak trąby anielskie, które budzą śpiących, przypominając, że Bóg nigdy nie opuścił swojego ludu.
One nie tylko uzdrawiają, one przygotowują. Przygotowują cię na spotkanie z tym, który jest alfą i omegą, który zna każdą twoją łzę i każdy upadek. Dlaczego zwlekasz, by przyjąć ich moc? Czy boisz się, że prawda, którą niosą, rozświetli mrok, w którym się ukrywasz? Bóg nie czeka na twoją gotowość, On czeka na twój krok, choćby najmniejszy, w stronę Jego miłosierdzia. Te trzy psalmy są jak trzy płomienie, które nigdy nie gasną, nawet w najczarniejszej nocy. Pierwszy woła cię do skruchy, do porzucenia pychy, która oddziela cię od Stwórcy. Drugi, niczym miecz ducha, rozrywa łańcuchy lęku, które więżą twoją wiarę. Trzeci, jak dłoń Matki Bożej, prowadzi cię do źródła łaski, gdzie każda rana znajduje ukojenie. Czy pozwolisz, by te płomienie dotknęły twojego serca? Czy odważysz się wypowiedzieć ich słowa, ryzykując, że staną się one ogniem, który spali wszystko, co fałszywe w tobie? One nie są tylko poezją, to żywe słowo, które Bóg wypisał dla ciebie przed wiekami. Świat wokół ciebie pogrąża się w chaosie, lecz te psalmy są jak skała, na której możesz stanąć. Są jak manna na pustyni, jak woda tryskająca ze skały, jak światło w dolinie cieni. Dlaczego więc
Twoje serce wciąż waha się, by je przyjąć? Czy lękasz się, że ich prawda obnaży twoje słabości? Bóg nie szuka mocnych, szuka tych, którzy są gotowi uklęknąć i powiedzieć: Panie, uzdrów mnie. Każdy werset tych psalmów jest jak krok na ścieżce, która prowadzi do wieczności, gdzie nie ma bólu, lecz tylko chwała. Czy uciekniesz przed tym wezwaniem, czy pozwolisz, by ono cię przemieniło? Czas jest teraz, nie jutro, nie za godzinę, lecz w tej chwili. Te psalmy są jak dzwony bijące w wieczności, przypominające, że Bóg nigdy nie przestał do ciebie mówić. One niosą uzdrowienie, które wykracza poza ciało, dotykając miejsc, gdzie twoja dusza krwawi w milczeniu. Dlaczego opierasz się temu, co święte? Czy nie czujesz, że twoje serce tęskni za czymś więcej niż świat może dać? Te psalmy są mostem między twoim bólem a Bożym miłosierdziem, między twoim zwątpieniem a Jego obietnicą. Wypowiedz je, a poczujesz, jak Duch Święty porusza wody twojej duszy, przywracając życie tam, gdzie panowała pustka. One nie są tajemnicą dla uczonych, lecz skarbem dla pokornych. Są jak ziarno, które musi obumrzeć, by wydać plon. Plon twojej wiary, twojej nadziei, twojej miłości. Każdy z tych psalmów jest jak oddech Boga, który wlewa życie w twoje zmęczone serce. Czy pozwolisz, by ten oddech cię oczyścił? Czy odważysz się stanąć przed Bogiem, niosąc tylko swoje rany i swoją wiarę?
Te psalmy są kluczem do uzdrowienia, które nie kończy się w czasie, lecz trwa w wieczności. Nie odwracaj wzroku, spójrz na nie, a zobaczysz oblicze tego, który cię stworzył. Świat kusi cię tysiącem głosów, lecz tylko jeden głos przynosi pokój. Te psalmy są echem tego głosu, wołaniem z niebios, które przenika twoje serce jak strzała. Są jak oliwa, która leczy, jak miecz, który oczyszcza, jak światło, które prowadzi. Dlaczego więc wciąż błądzisz w cieniu? Czy nie czujesz, że Bóg wzywa cię przez te święte słowa, byś powstał i żył? One nie są tylko dla świętych, są dla ciebie, dla twojego bólu, dla twojej nadziei. Wypowiedz je, a odkryjesz, że uzdrowienie, którego szukasz, jest bliżej niż kiedykolwiek sądziłeś. Stań przed tymi psalmami, jakbyś stawał przed samym Bogiem. One nie są reliktem przeszłości, są żywym ogniem, który płonie w teraźniejszość, przygotowując cię na przyszłość, która należy do Niego. Czy słyszysz, jak wołają cię w głębi duszy? Czy czujesz, jak ich słowa rozrywają zasłony twojego zwątpienia? Te psalmy są jak trzy gwiazdy na niebie, wskazujące drogę do domu, do Boga, do uzdrowienia. Nie odkładaj tego na później, czas jest teraz, a wezwanie jest jasne. Czy pozwolisz, by te święte słowa stały się twoją modlitwą, twoją tarczą, twoim zbawieniem? Każdy werset jest jak krok na świętej górze, gdzie Bóg czeka, by cię uzdrowić. One nie wymagają twojej siły, lecz twojej wiary. Są jak woda, która zmywa grzech, jak ogień, który oczyszcza serce, jak światło, które rozprasza mrok. Dlaczego więc twoje serce wciąż się opiera? Czy boisz się, że ich moc ujawni twoją kruchość? Bóg nie szuka, Bóg ten
Doskonałych, szuka tych, którzy pragną Jego łaski. Te psalmy są darem, który czeka, byś go przyjął. Czy uciekniesz przed tym darem, czy pozwolisz, by On cię przemienił? Świat może oferować ci lekarstwa, lecz tylko Bóg oferuje życie. Te trzy psalmy są jak trzy filary, na których opiera się twoja dusza. Skrucha, odwaga, miłosierdzie. Są jak głos proroka, który woła: powróć do mnie. Czy usłyszysz ten głos, czy pozwolisz, by zagłuszył go hałas świata? One nie są tylko słowami, to żywe tchnienie Boga, które może uzdrowić każdą ranę, każdą słabość, każdą rozpacz. Stań przed nimi z wiarą, a odkryjesz, że Bóg nigdy nie przestał cię szukać.
W tej chwili, gdy słowa tych trzech psalmów jeszcze wybrzmiewają w twojej duszy, zatrzymaj się. Czy nie czujesz, że Bóg właśnie teraz puka do drzwi twojego serca? Te święte pieśni nie są jedynie echem przeszłości. Są jak tchnienie ducha, które ożywia suche kości, przywracając życie tam, gdzie panowała pustka. Są jak lampa, która płonie w najgłębszej nocy, wskazujący ci drogę do domu, do Boga, do uzdrowienia, którego pragniesz, choć być może nie śmiesz o nie prosić. Czy odważysz się przyjąć ten dar, czy pozwolisz, by piasek czasu zasypał wezwanie, które dotarło do ciebie w tej chwili? Te psalmy są kluczem do bramy, którą tylko ty możesz otworzyć. Bramy, za którą czeka miłosierdzie, które przewyższa wszelką ludzką miarę. Każdy werset tych psalmów jest jak kropla wody na pustyni twojej duszy, jak iskra, która może wznieść ogień wiary, który nigdy nie gaśnie. One nie proszą o twoją doskonałość, lecz o twoje tak, tak dla Boga, który zna każdą twoją ranę, każdy twój lęk, każdą twoją nadzieję. Jak apostołowie nad Jeziorem Galilejskim, słyszysz wezwanie: pójdź za mną. Czy rzucisz sieci codzienności, by podążyć za tym głosem? Czy pozwolisz, by te trzy psalmy stały się twoją modlitwą, twoją tarczą, twoim światłem w dolinie cieni? To nie jest koniec, to początek, chwila, w której Bóg zaprasza cię, byś powstał i żył w pełni Jego łaski. Świat wokół ciebie może być burzą, lecz w sercu tych psalmów kryje się pokój, który przewyższa wszelki rozum. Są jak trompeta anielska, która budzi śpiących, jak głos proroka wzywającego do nawrócenia. Nie przyszedłeś tu przypadkiem, to Bóg poprowadził cię do tej chwili, do tej prawdy, do tego ognia. Co zrobisz z tym darem? Czy pozwolisz, by te słowa pozostały jedynie dźwiękiem, czy staną się one żywym płomieniem w twoim sercu? Te psalmy są jak ziarno rzucone na glebę twojej duszy, czy pozwolisz, by wydało plon, czy zlekceważysz je, wracając do hałasu świata? Stań więc przed Bogiem, niosąc tylko swoje serce, nagie, kruche, spragnione. Te trzy psalmy są Jego zaproszeniem, Jego obietnicą, Jego miłością, która nigdy nie zawodzi. Polub ten film, jeśli coś w tobie drgnęło. Skomentuj, jeśli chcesz podzielić się swoim pragnieniem wiary. Udostępnij, jeśli wierzysz, że ktoś inny potrzebuje usłyszeć to wezwanie. Zapisz się, by dołączyć do tej misji, misji niesienia światła
W ciemności, prawdy w chaosie, uzdrowienia w bólu. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem, to początek drogi, na której Bóg czeka na ciebie. Weź Jego rękę i idź naprzód, bo te psalmy są tylko pierwszym krokiem ku wieczności.